Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się trendem, który już od dłuższego czasu przewija się w modzie i w urodzie. Mocha Mousse, czyli kolor roku według Pantone. Jest to taki ciepły, ziemisto-kawowy brąz, bardzo uniwersalny, idealnie współgrający z jesiennymi stylizacjami. Super wygląda w połączeniu z beżem, kamelem, bordo, butelkową zielenią czy oliwką. Jest prosty, minimalistyczny, a jednocześnie bardzo elegancki, czyli wszystko to, co lubię. Poznajcie moją wersję takiego makijażu, który jest harmonijny, spójny w jednej tonacji, a swojej twarzy użyczy mi dziś Malwina Obrzut, która jest y, niezwykle stylową influencerką. Y, Pięknie też pokazuje stylizację właśnie w tych odcieniach. Y, Od niedawna też jest youtuberką, także zapraszam Was serdecznie na jej kanał i dajcie nam serduszko na start. Zaczynam od nałożenia serum Estée Lauder Advanced Night Repair. To jest serum na noc, ale ja bardzo często używam go przed makijażem. Ono ma lekką, żelową konsystencję, szybko się wchłania i ma taką niesamowitą przyczepność. Przed Wami gorąca nowość, produkt, którego jeszcze nie miałam okazji używać, ale ponieważ jest z tej samej serii Estée, którą uwielbiam, jestem przekonana, że ten produkt będzie równie dobry, że to będzie kolejny makijażowy hit. Przed Wami kolejna nowość i tutaj macie autentycznie test na żywo, bo jest to podkład, który poznałam kilka dni temu na evencie marki Benefit, gdzie zresztą e, też widziałam się z Malwiną. E, podkład jest blurujący, kryjący. E, z tego co wiem, raczej sprawdza się do cery mieszanej, tłustej. E, na tyle jest e, treściwy i kryjący, że wymaga małej ilości pudru albo wcale. Ja dopiero uczę się jego aplikacji. Ona nie jest od razu taka intuicyjna, łatwa. A teraz nakładam korektor, który już mieliście okazję widzieć na moim kanale, ale on jest u mnie na fali, że tak powiem. Jestem zachwycona jego mocą, jego silnym działaniem. To jest korektor, który bardzo mocno kryje, z którym trzeba szybko pracować, bo on dość szybko zastyga. On ma moc. Myślę, że tutaj sprawdzi się super do tego trendu, bo zależy mi też, żeby trochę buzię wyrzeźbić światłem na zasadzie rozjaśnienia. Tym bardziej, że Malwina ma dość drobną twarz, więc ja jej nie chcę za mocno konturować, ale żeby efekt był bardziej miękki, właśnie możemy zrobić to na etapie korektora. Muszę jeszcze zwrócić Waszą uwagę na mój pędzelek, dość nowy. Jestem coraz bardziej nim zauroczona. To jest taki pędzel dwustronny.
Precyzyjna kredka z Benefit w odcieniu trzy i pół. Ona jest super właśnie, żeby dorysować takie w-, mm, brakujące włoski, tam gdzie brwi są, e, rzadsze. Tu jest kolor trochę jaśniejszy od koloru nasady włosów, ale właśnie zależy mi na takim bardziej miękkim rysunku. Nie chcę, żeby brwi dominowały i były tak ciemne. Na sam koniec po makijażu brwi lubię sobie jeszcze wrócić do tego mojego pędzelka, który ma na sobie niewielką ilość korektora i podczyścić linię brwi. Bazą dla tego makijażu oka będzie cień w sztyfcie by Terry w odcieniu Matte Latte i to jest przepiękny, bardzo uniwersalny kolor. Możecie go użyć zarówno do makijażu dziennego, jak i, e, wieczorowego. Jeszcze na tym etapie podczyszczam sobie trochę linię, mm, cały czas pozostałością tego korektora, który jest na pędzelku. Przechodzę teraz do kredki z Make Up For Ever w odcieniu Endless Cacao. Wszystkie odcienie kojarzące się z kawą albo latte i one super podkreślają też kolor tęczówki u Malwiny. Zielony, rzadko spotykany. Przechodzę teraz do kredki Maca w odcieniu Chestnut i to jest tak naprawdę konturówka do ust, ale ma taki piękny, głęboki, ale jaśniejszy odcień brązu, e, który jest taki właśnie bardziej miękki, otulający. Tutaj nie chcę mocnych konturów, nic graficznego. Ta kreska, mm, najpierw na górnej linii wodnej, e, zagęszcza rzęsy, później przechodzę na kreskę między rzęsami przy zamkniętej powiece i ona nie musi być wcale idealna. To jest taka kreska, którą możecie rozetrzeć pędzelkiem, jedna z prostszych do wykonania i robi właśnie taką fajną smużkę, taki miękki jesienny klimat. W dzisiejszym tutorialu nie będzie zbyt dużo produktów, e, ale zobaczycie kilka nowości. Jedną z nich jest, e, ten puder brązujący z marki Sweet. I ja używam go też po raz pierwszy. Miałam okazję testować go na evencie i podobał mi się jego głęboki kolor. On w opakowaniu wygląda dużo ciemniej. Paletka rozświetlaczy marki Dior, odcień zero zero pięć Copper Gold. I tutaj, y, ja po prostu uwielbiam ten produkt, zresztą, y, Malwina też, choć nakładam go palcem, bo w sumie przy tym produkcie jest to mój ulubiony Poprosiłam Malwinę, żeby wytuszowała sobie rzęsy, a ja Wam powiem kilka faktów o tej maskarze, której jeszcze nie testowałam. Ona po dzisiejszym tutorialu trafi w ręce Malwiny. Na żywo mam feedback, że bardzo ładnie unosi rzęsy. Szczoteczka jest syntetyczna, ma taki ergonomiczny kształt, który wydłuża, podkręca, pogrubia, czyli to jest maskara volumizing. Wracam ponownie do bronzera Sweet w odcieniu Tan. Widzicie go już tutaj na oku, w załamaniu powieki. I ja też delikatnie ocieplam nim twarz, pomimo że on jest bardzo ciemny w opakowaniu. Na twarzy wygląda właśnie tak miękko, delikatniej. Struktura tego produktu, formuła jest niesamowita, bo on jest lekko połyskujący. Ponownie wrócę do paletki rozświetlaczy z Diora i użyję tego opalizującego różu, rozświetlacza, który pięknie połączy mi wszystkie kosmetyki. Nakładam konturówkę z serii Inglot i Komunikatywnie. Odcień One and Only trzy pięć cztery i to jest taki bardzo chłodny brąz. Może się wydawać chłodny do typu urody Malwiny, do całej kolorystyki, ale ja chcę, żeby ten obrys robił mi taki naturalny cień, bo pomadka będzie trochę cieplejsza. Zaraz zobaczycie, to będzie nowość, na której też będę pracować po raz pierwszy. Używam tej pomadki po raz pierwszy i muszę przyznać, że już samo opakowanie robi wrażenie takiego luksusu. Za to kocham marki luksusowe, że te przedmioty też są przyjemne w użyciu. Nakładam odcień zero dwa. Bardzo fajna tekstura tej pomadki, to jest taki satynowy mat. I to wszystko, jeżeli chodzi o makijaż w najmodniejszym odcieniu sezonu. Mocha Mousse pasuje do jesiennych stylizacji, jak widzicie jest bardzo uniwersalny. Dajcie znać, czy jest to trend dla Was oraz jakie inne trendy chciałybyście zobaczyć na moim kanale. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku.